Bubel TV. Leszek Bubel. Witam Państwa, Leszek Bubel, prezes Stronnictwa Narodowego. Chciałem zaapelować do kamratów, do ich liderów, pana Olszańskiego i kilku jeszcze tam osób, pozostałych nie znam, aby zajęli się sprawą zmiany nazwy ronda w centrum Warszawy na skrzyżowaniu ulic Marszałkowskiej i Alei Jerozolimskich. Otóż byłem świadkiem i słuchaczem wypowiedzi na jednym z dużych kanałów na YouTubie, kanałów takich telewizyjnych, prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego, który zapytany przez dziennikarza, czy w związku z przebudową tego ronda zniknie nazwa ronda Romana Dmowskiego. I pan Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, odpowiedział, że absolutnie nic nie będziemy zmieniać. Na to dziennikarz, dociekając, zapytał, no dobrze, ale to już ma nie być rondo, tylko skrzyżowanie, no więc jak będzie się to skrzyżowanie nazywało? No i prezydent odpowiedział, no tak, no skoro ronda już nie będzie, będzie skrzyżowanie, no to samo przez się rozumiemy, że nazwa się też ulegnie zmianie.
PiS się obawia, że jak to rondo zamieni się w skrzyżowanie, to już nie będzie miało imienia Romana Dmowskiego. I że pan po prostu próbuje zmienić historię Polski i pozbawić Romana Dmowskiego miejsca należnego mu w historii Polski, mówiąc krótko.
I w związku z tym prokuratura będzie to badać.
Tak, już bada.
Kilkanaście lat temu, kiedy udało się to rondo nazwać imieniem Romana Dmowskiego, no był to wielki sukces. Przetrwało różne partie polityczne, kilka rządów. No trzeba tutaj liberalno-lewicowego prezydenta Trzaskowskiego, który podstępem, pod pozorem czy pretekstem konieczności przebudowy, modernizacji centralnego ronda w Warszawie, no chce się pozbyć z Romana Dmowskiego, który przecież był jednym z największych polskich patriotów. A mamy w naszym kraju no, widoczne, działające aktywnie bardzo grupy, które się tym Dmowskim no, lansują, podpinają pod niego, czy nawet jak ostatnio Dmowski na Zamek organizują całkiem udane manifestacje. Więc proszę Państwa, no samo przez się, nie śpijcie, zróbcie jakąś dłuższą pikietę, miesiąc, dwa czy trzy, jest was tysiące, sami twierdziliście, że było was 8 tysięcy na tym marszu. Co za problem zrobić jakąś widowiskową pikietę na środku tego ronda, gdzie są świetne warunki, nikomu nie będzie przeszkadzała, będzie to rewelacyjna promocja i dla was, i w słusznej sprawie.
Jeżeli rondo zamieni się w skrzyżowanie, to rzeczywiście musi być przestać imienia Romana Dmowskiego?
Nie no, co do zasad, to rzeczywiście tak jest, że jeżeli ronda nie będzie, no to można w tym momencie co najwyżej robić nazwę tego skweru, który będzie w samym środku, a tam tak naprawdę no, będzie pewnie kilka betonowych płyt. W związku z powyższym trudno utrzymywać nazwę, więc to jest prawda, że no, jak znika rondo, znika nazwa. Inną rzeczą jest to, że przecież to miejsce zasłynęło ze strajków kobiet, w związku z tym były też wnioski, żeby je przemianować na Rondo Praw Kobiet. Ja zresztą popierałem ten wniosek. Natomiast rzeczywiście prawdą jest to, że jeżeli ronda nie będzie, no to trzeba się zastanowić, co dalej. Czy jest sens pozostawiać nazwę, czy ewentualnie ją zmieniać.
Czekamy. Leszek Bubel, prezes Stronnictwa Narodowego. Wystarczy.